Dzień dobry wszystkim, witam moich widzów subskrybujących. Taki szybki announcement dla tych, co oglądali trening z tygodnia piątego, czwarty. Wspomniałem tam, że jest plan kontynuować dalej w Hiszpanii, czy w Hiszpanii, w Portugalii treningi. I takie było założenie ogólnie z góry, aczkolwiek ze względu na to właśnie, że wzięliśmy specjalnie hotel po to, żeby była siłownia w środku, żeby móc sobie normalnie w klimatyzowanym, że tak powiem, pomieszczeniu trenować, bo człowiek nie przyzwyczajony do takich temperatur. No ale nas wydymali, niestety. I nie ma hotelu, nie ma w hotelu siłowni. Wczoraj wieczorem udało nam się znaleźć coś na zewnątrz, co jest. Ale powiem wam, masakra tutaj jest, żeby coś robić, bo jest taki skok temperatur, że w ogóle człowiek czuje się bez siły. Więc postanowiłem, że zostanie to po prostu przełożone. Nie ma co, kurczę, że tak powiem, dawać z siebie wszystko i wrócić z holiday bardziej zmęczonym niż się jest, bo to w sumie jest bez sensu. Nie po to człowiek tak ciężko pracował, żeby tu przyjechać i żeby sobie odpocząć, żeby się zajechać i wrócić z holiday bardziej zjechany niż wyjechał. Więc będzie 6 dni przerwy, w poniedziałek w nocy wracam i wtedy będzie kontynuacja tygodnia szóstego, nie? Niby wczoraj byliśmy na treningu, zrobiliśmy coś tam, dzisiaj też poszliśmy, ale się nie da po prostu, po prostu się nie da, bo jest za gorąco, czujesz, dochodzisz, już jesteś spocony i kurczę się leje z ciebie, nie? Więc to jest w ogóle bez sensu. Więc wróciliśmy do domu, robimy śniadanie. Malutki drineczek z Baileysa, że tak powiem. Nie żebym reklamował czy coś, tylko po prostu bardzo dobrze wchodzi, polecam, z lodem w piękny słoneczny dzień. A my dzisiaj mamy, myślę, że około 26-7 stopni, ale wiatrek jest taki ciepły i przyjemny, że masakra. Normalnie zjemy, lecimy na plażę, wygrzewać się i będziemy się, że tak powiem, cieszyć urokami życia. Więc pozdrawiam wszystkich i życzę miłego weekendu, bo w sumie to już czwartek, więc weekend się zbliża dużymi krokami i do zobaczenia po powrocie z treningami, skończeniem pleców, że tak powiem. Więc pozdrawiam, cześć.